Uniwersum Warcrafta dorobiło się strategii, MMORPG, a i karcianki. Uniwersum The Elder Scrolls dorobiło się natomiast RPG, MMORPG i również karcianki. Tą karcianką zajmiemy się dzisiaj. Ja jestem Xaorus, a przed wami The Elder Scrolls Legends, które znajduje się od dobrych kilku miesięcy w wersji testowej, ale właściwie zdatnej już do pokazania, całkiem przyjaznej, zatem dzisiaj sprawdzimy, jak prezentują się karty od Bethesdy. Zachęcam do zostawienia łapy w górę, komentowania pomysłu na karty i cóż, przejdźmy do sedna sprawy. Nasze sedno waży niewiele jak na karciankę przystało i jest zdatne do pobrania na autorskiej platformie Bethesdy. W mgnieniu oka przenosi nas do lobby, gdzie napotkamy 5 zakładek głównych umieszczonych na papierze wśród ksiąg. Jest to trening, fabuła, graj, czyli zwykłe potyczki z graczami, arena solo dostępna po ukończeniu 14 rozdziału fabularnego i arena PvP odblokowana po ukończeniu jednej areny solo. Oprócz tego sklep z boosterkami, gdzie jeden kosztuje 100 sztuk złota, 2 13 zł, a 60 przykładowo 309 zł. Ceny raczej standardowe. Zakupić można też bilety na arenę, ale te kosztują odrobinkę więcej. Sama rozgrywka opiera się na zasadach bardzo podobnych do tych z Hearthstone'a. Na początku tury dostajemy proponowaną rękę, którą możemy dostosować do własnych potrzeb. Następnie wyrzucamy karty do jednego z dwóch szeregów. Pierwszy to szereg frontowy, na którym karty wyrzucone od razu mogą stać się celem przeciwnika. Drugi to szereg taktyczny. Na jego terenie karty zyskują osłonę po wyrzuceniu, więc można je zachować do kolejnej tury. Zatem stół nie dość, że podzielony jest między graczy, to jeszcze między taktyki obowiązujące na stronie prawej, jak i lewej. Efekt? Więcej opcji na granie poszczególnymi kartami. Same karty opierają się natomiast na znanych efektach. Są blokujące, przywołujące, atakujące ze specjalnymi właściwościami. W zasadzie ciężko doszukiwać się efektu czy funkcji, jakiej nie znalibyśmy z konkurencji. Elementem, który przypadł mi natomiast do gustu, jest zdecydowanie dobieranie kart za określoną liczbę otrzymanych obrażeń. Ukryto je pod 5 znakami dookoła naszego awatara. Mechanizm fajny, często ratujący skórę w krytycznych chwilach. Same potyczki natomiast możemy wykonywać w formie zwykłej i rankingowej, co w drugim przypadku zaowocuje nagrodami na koniec danego sezonu. To, co jednak przykuło moją uwagę, to naprawdę przyzwoita fabuła. Owszem, zabawa z graczami jest priorytetem, jednak rozwinięty i co najważniejsze długi wątek dla jednego gracza daje satysfakcję. Między potyczkami w tym trybie przewijają się dialogi, fabularyzowane scenki, a wszystko opowiedziane głosami bohaterów. Urzekła mnie również pewna forma podejmowania decyzji. Bywa tak, że po zakończeniu misji mamy dwie opcje do wyboru, przykładowo pomóż lub okradnij. Za pomoc otrzymamy kartę, za kradzież złoto i to od nas zależy, jak przebrniemy dany spośród wielu rozdziałów. W tym trybie z pewnością spędzicie długie godziny ze względu na wyżej wymienione elementy i nawet ciekawą historię, której wątki wpływają na zastosowane przez przeciwnika karty czy losowe zdarzenia.
Kolejne dwie potyczki to wcześniej wspomniane areny. Pierwsza z nich przeznaczona jest dla pojedynczego gracza, a co za tym idzie dostosowana do naszego poziomu. Możemy podczas jej wykonywania tworzyć na bieżąco talie i walczyć nimi z komputerem. W ramach zwycięstwa otrzymamy pokaźne nagrody w różnych postaciach. Arena PvP to natomiast wyższy poziom, bo stajemy wówczas w szranki z graczem realnym, który tak jak my wykonuje wcześniej talię, a później stara się wygrać jak najwięcej meczy w celu uzyskania jeszcze lepszych, a w zasadzie bardziej obfitych nagród. Nic odkrywczego chciałoby się powiedzieć, jednak fajnie, że dano opcję zdobycia nagród również w postaci walki z SI. Jest to jakaś forma ukłonu w stronę niezbyt doświadczonych, odrobinkę obawiających się porażki w trybie PvP graczy. Jak przystało również na karciankę, nie obyło się bez tworzenia własnych talii, jak i kraftowania kart. Kraft wygląda kropka w kropkę jak ten z blizzardowskiej produkcji. Tworzenie talii również nie zaskakuje. Na rękę możemy włożyć do 50 kart z różnych nacji, a tych mamy 6 plus 7 zakładka odpowiadająca za stworzenie neutralne. Grafiki wyglądają bardzo dobrze, są ładne, klimatyczne, takie jakich można spodziewać się po uniwersum. Opisy w języku polskim, podobnie jak wypowiedzi konkretnych kart. Wszystko jest zatem przystosowane na nasz rynek. Dlatego też nie powinniście mieć problemu z poznawaniem gry i elementów z nią związanych. Dzięki takim udogodnieniom karcianka zdecydowanie się przyjęła. Skąd ten wniosek? Ano na mecze czekamy stosunkowo krótko, więc graczy raczej nie brakuje. Potencjalny przeciwnik pojawia się w zasadzie po kilkunastu sekundach. Owszem, są zastoje, ale raczej sporadyczne, a jest to przecież wciąż rozwijana beta, która z czasem na pewno pozyska kolejne rozdziały fabularne, dodatkowe karty oraz może ujmijmy to w cudzysłowie, karczemne bójki. Podsumowując, Bethesda zdecydowanie postanowiła zrobić swoją wersję Hearthstone'a i doprawić ją o to, czego w blizzardowskiej karciance niektórym brakuje. Efekt może nie jest piorunujący, ale dobry i choć dostajemy kolejne kartoniki, to z pewnością warto dać im szansę i wpuścić je chociażby na chwilę do naszego dysku. Za jakiś czas całość trafi pewnie na tablety, telefony, kto wie, czas pokaże, jak legendy przyjmą gracze. Jeżeli natomiast już graliście w TES Legends, dajcie znać w komentarzach. Jest to gra nudna, taka sama, czy lepsza od pierwowzoru, którym niewątpliwie stał się Herciak. Dajcie znać i nie zapomnijcie ocenić filmu. Do usłyszenia, hej!